Kurde, mm, nakręciłem już ten film z Hitmanem i tak dalej, ale właśnie teraz mi się nie zapisał, więc i nie mogę jeszcze raz. Ale dobra, powiem, powtórzę wam to, co wcześniej, że ma, przyszedłem na cichego zabójcę i dostałem shotguna. A ja jestem w drugiej przygodzie. Nie no dobra, w dziesiątej przygodzie można już zdobyć karabin, a jest tak sto przygód jakoś tak. Nie no dobra, więcej. No tak, sto jakoś. Yy, w pierwszej, nie no, w trzeciej jestem przygodzie, bo pierwsza była łatwa, dostałem, nie, katany nie dostałem, bo teraz dostałem katanę, bo wziąłem sobie. No dobra, nieważne. No i teraz, teraz mam misję bardzo trudną. Załóż obrożę psu. To jest bardzo trudna misja, tego nie da się prawie na cichego zabójca. Nie, żartuję. Mam misję jakąś, nie wiem i zaraz zobaczę. Muszę się skradać i żadnej broni nie mam, bo tutaj zabierają ci, musisz normalnie chodzić. Nie możesz biegać. Są tutaj dużo kamer. O nie, tutaj jest... Ej, ty nie możesz tutaj wejść. Ej, ty nie możesz tutaj wejść. Nie wiem, czy mi się uda nawet tam wejść. O, uda mi się. Spoko. O, karabin maszynowy. Weź karabin. Spoko karabin. Można niego celować. Jak jest tak, to teraz celować. <laughs> Kamera na celowanie, zobacz. Kamera na... Stój. Kamera na celowanie. Nie no, dobra. Nie.
A czy to wrzucasz do swoich filmów?
No, pe... no pewnie, o, jest gościu.
O! Subskrybujcie Rzulfigka.
No i stój. Wybiłem go szybko.
Dobra, ja jem twoje żarcie.
Miałem cichą amunicję, więc szybko muszę się skradać bardzo dobrze, bo tutaj są oni. Poszli szybko.
Ej, jem twoje żarcie, okej?
Teraz muszę powoli. Dobra, spoko. Yy, teraz musi, muszę... To jest bardzo trudne. Tutaj się przebiorę, tylko pies nie może widzieć. Widzieć. Pies nie widział. Dobra, przebrałem się.
<laughs>
O nie, pies ucieka, czyli trochę się dowiedział.
To jest to.
Dobra.
Jest.
Nie mogę, nie mogę się wydostać, bo nie mam wypełnionej całej misji. Teraz muszę skradać się do niego. Ach. Bo tutaj są dwaj. Ej, nie mogłeś tutaj wejść, nie możesz nadal. Teraz wziąć tą broń. Szybko. To jest normalny pistolet, ale trzeba go wziąć.
Daj!
W tej misji on jest krzywy miecz.
A ja mam prosty miecz.
Ale dobra, nieważne, bo ja chcę tą przejść misję. Że ten pistolet w tej misji jest bardzo ci potrzebny. Bez tego...
I bo?
Dobra, nieważne.
Bez tego pistoletu nie przejdziesz tej misji. Stójcie, zastopuję. No i naładowałem już, tak myślę. Tak naładowałem. No i teraz musicie bardzo dobrze co zrobić. Położyć to będą myśleć, że ktoś zamordował tego gościa z tego pistoletu. Więc szybko musicie pójść przy drzwiach, kucnąć i właśnie idzie gościu. Teraz trzeba go śledzić normalnie. Macie gorotę? Macie. Tutaj jest gorota.
Jaka garota.
No fajne to nie? Nie przebierajcie się. Połóżcie na nim pistolet i teraz uciekajcie. O nie, szef, kurde, szef idzie. Musicie uciec. Dobra, gdzieś poszedł. To było za... za... Dobra, teraz musicie go śledzić. Ale nie może się odwrócić. No nie, Kacper, ty się... Rzulfigk, ty się nie odwracasz.
O, jaka fajna gra, z jaką fajną maską.
Oj, kupiłem ją w Biedronce za dziesięć złotych. Teraz musicie tu kucnąć. To ty nie wchodzisz, ty idziesz tam dalej. Albo ty mnie nie widzisz.
Hej, ty!
Nie, bo ty wchodzisz do tego komputera.
Rączki do góry.
Teraz zobaczcie.
Nie, rączki do góry.
Nie jestem, nie jestem taki głupi w tej grze.
Trafiony.
Weź, ty wchodzisz tutaj i coś robisz na komputerze.
A, dobra.
I on wtedy bierze ten to.
Wrzucimy, wrzucimy parę nagrań na YouTube'a.
Teraz on robi coś.
W W W kropka
I teraz trzeba,
P U B E kropka P L Enter.
trzeba go udusić. Au! Au! Udusiłem!
Auć, moje włosy, puść moje włosy, puść moje włosy.
Udusiłem cię! Dobra, puściłem. Au! <laughs> A, dobra.
O, ja się tu uczę.
Udusiłem go.
Alarm!
I trzeba wziąć tą broń. To jest...
Alarm!
O, Snickers!
Alarm!
I jedzie.
Alarm!
Da dawaj mi...
Alarm! Alarm!
Dobra. Um. Masz, tam... Masz już broń. No i musisz wyjść stąd. A. Sorry.
Kubany ma Godmoda i Wallhacka.
Dobra, weź, ja tutaj na serio nakręcam. Dobra, no i musicie iść, ale teraz uważajcie, bo teraz musicie schować tą broń sobie w kieszeń. Będą oni bardzo dużo myśleli.
Dobra, skończam to Twoje. O,
Ale nie możesz jeszcze wyjść, bo to jest... Teraz musisz mieć klucz do czegoś tam, czegoś tam.
Jakiegoś tam gówna.
Ojej, pizzę dał Cliffordowi. Weź ty pizzę zjadłeś?
Mhm.
To czemu tutaj jest?
Bo ty mu dałeś papierki.
Ja nie dałem mu żadnych papierków, ja je wyrzuciłem. Dobra, no dobra, no to trzeba teraz wziąć twoje dwie bronie, bo ty jesteś już u siebie.
To SpongeBob!
Super. I ty jesteś u siebie, to jest misja i trzeba, trzeba bardzo uważać, bo teraz idziesz z tym, ale ty tak trzymasz tą broń, więc patrzysz na dół. Patrzysz na stopy i teraz uważajcie. Tam jest gościu. Bierzecie jego strój, szybko uciekacie, ale tu szybko, bo nie możecie mieć, musicie mieć na cichego. No i to jest koniec, to jest koniec kropka misji. Tutaj masz już trzy bronie, trzy bronie już masz, tą, tą i tą, ostatnią trzecią. Ale masz do tego jeszcze przeróbki dwie, do tej broni. Zaraz wam pokażę. Masz przeróbkę taką, że masz ten yy, tłumik. O, wypadł tłumik. I macie magazynek bardzo głośny, który zabija. Nie, cichy, ale zabija za jednym razem. Nawet w nogę. To jest taki jak do shotguna magazynek. No i to jest koniec. Potem, no i to tyle. Na razie w tym odcinku.